Główną działalnością Zespołu Folklorystycznego Wielkopolanie, który działa przy Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu, jest oczywiście działalność koncertowa. Ale oprócz tego, idąc naprzeciw ochronie dziedzictwa niematerialnego naszego regionu, w 2019 roku założyliśmy Kuźnię Tradycji. Kuźnia Tradycji jest to szkoła nauki gry na instrumentach tradycyjnych, nauki gry metodą mistrz-uczeń. No, rozpoczęliśmy działalność, zaczęły przychodzić dzieci, zaczęła przychodzić młodzież, no i zrobił się problem po prostu z instrumentami, które należy po prostu zakupić. A więc to są dudy, kozły, sierszenki, czy skrzypce podwiązane, czy mazanki. Napisaliśmy projekt do Ministerstwa Kultury, gdzie napisaliśmy właśnie na warsztaty z mistrzem. I podczas 140 godzin, które właśnie cały czas po prostu tutaj działamy w warsztacie pana mistrza, zaczynamy budować instrumenty pod okiem pana Andrzeja, zaczynamy budować, poznajemy poszczególne etapy budowy tych instrumentów.
Ja buduję dudy już od 70 roku. Przejąłem po teściu, który może ze 30-40 lat przede mną budował. I tak wszystko idzie z pokolenia na pokolenie. Nie ma książek, gdzie by były opracowania, że musi być tak, musi być tak. Zasada jest tylko taka. Dudy mają zagrać zgodnie z tradycją. W tej tonacji i zgodnie z tradycją. A to, co robimy, to jest pomysł każdego twórcy. Na przykład ja robię takie dmuchawki do szerszynek. Ale ta dmuchawka może być całkiem inna.
W sumie, jeżeli chodzi o uczestników, to jest ich czworo i każdy z nich instrument zbuduje. Zdecydowali sobie, jaki instrument chcą zbudować, zatem według swoich upodobań, oczywiście z pomocą naszego mistrza ten instrument stworzą. Są to czynności dosyć powtarzalne, bo praktycznie każdy z tych instrumentów budujemy w ten sam sposób. Dudy są większe od sierszenek, posiadają jeszcze dymkę, zatem trzeba tę dymkę skonstruować, ale jeżeli chodzi o kwestię tutaj przebierki i burdonu, burdonu w sierszenkach nie ma, więc jest to instrument bardzo prosty do skonstruowania. Dudy bardziej skomplikowane, ale też, żeby pokazać taką szerszą gamę tych instrumentów, jakie tutaj w naszym regionie występowały, zdecydowaliśmy, że zbudujemy i sierszenki, i dudy.